Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zobaczymy miejsce, o którym krąży wiele opowieści o zjawiskach paranormalnych i tragicznych wydarzeniach. Zanim ruszymy, chciałabym jeszcze powiedzieć, że słowo klucz do Discorda znajduje się w tym filmie. Będzie ważne do następnego odcinka. Wystarczy uważnie słuchać, później wysłać mi słowo klucz na maila i otrzymasz link do Discorda. Chciałabym również podziękować moim wspierającym. Kochani, serducho dla Was. Gotowi zobaczyć szpital, o którym jest tak głośno? No to ruszamy.
Dawne kino. Ale tam coś jest, jeszcze wejdę, weszłabym dalej.
Nie byłam na terenie szpitala sama, ponieważ w ostatnich latach miejsce jest uważane za niebezpieczne, więc sama nie chciałam tam jechać. Niektóre fragmenty na odcinku są wyciszone, ponieważ była w tym samym momencie grupka młodzieży, no i niestety była bardzo głośna.
Weszliśmy.
Ten opuszczony szpital to kompleks kilkudziesięciu budynków położonych na terenie około 7 hektarów. Jest ogromny i posiada liczne korytarze oraz pomieszczenia, co nadaje mu labiryntowego charakteru. Choć od dawna nieczynny, nadal przyciąga swoją tajemniczą atmosferą i budzi ciekawość miłośników mrocznych historii oraz eksploracji opuszczonych miejsc. Kompleks został zbudowany w 1929 roku przez Niemców, którzy planowali leczyć w nim żołnierzy Wehrmachtu wracających z frontu. Jego lokalizacja w spokojnym otoczeniu lasu miała sprzyjać rekonwalescencji. Wiele opowieści mówi o testowaniu nowych leków i terapii, które miały pomóc w szybszym leczeniu obrażeń odniesionych na froncie. Niektóre źródła wskazują na możliwość prowadzenia testów związanych z odpornością na ból czy wpływem różnych substancji chemicznych na organizm. W piwnicach szpitala miały znajdować się specjalne pomieszczenia, w których przeprowadzano te eksperymenty. Miejsce to miało być zamknięte dla większości personelu, a dostęp mieli tylko wybrani lekarze. Najbardziej znany stał się oddział psychiatryczny, na który właśnie patrzymy, a w drodze powrotnej wejdziemy do środka budynku. W swojej historii służył pacjentom z problemami psychicznymi, a także osobom, które były z różnych powodów odizolowane od społeczeństwa.
Kierujemy się teraz na basen.
Budynek, który mijamy po lewej stronie, to kaplica, do której przyjdziemy później. Znajdowały się na tym terenie m.in. takie budynki jak prosektorium i kostnica, kino, w którym właśnie byliśmy, kantyna, sklep, siłownie, sala sportowa, kaplica, do której się później udamy, basen, do którego właśnie się kierujemy, poza tym spacerniaki i liczne stróżówki. Główny budynek ma 235 metrów długości i posiadał ponad 650 miejsc dla rannych. W trakcie II wojny światowej, gdy Legnica była pod zarządem niemieckim, budynek wykorzystywany był również jako miejsce przetrzymywania osób chorych psychicznie oraz niewygodnych politycznie ludzi dla władz III Rzeszy. Po zakończeniu wojny, gdy Dolny Śląsk znalazł się w granicach Polski, cały kompleks przejęła Armia Czerwona. Stał się jednym z licznych szpitali przejętych przez Armię Radziecką na terenie Polski. Przez blisko 50 lat miejsce to było niedostępne dla Polaków i działało wyłącznie na potrzeby radzieckich żołnierzy oraz ich rodzin. Miejscowi Polacy z uwagi na ograniczony dostęp do radzieckich obiektów przez lata niewiele wiedzieli o tym, co się dzieje w środku. Istnieją również opowieści związane z wizytą radzieckiego przywódcy Leonida Breżniewa, który miał pojawić się w Legnicy, aby odwiedzić swoją chorą żonę leczącą się właśnie w tym szpitalu. Przybył tam podobno w tajemnicy, w konwoju luksusowych czarnych samochodów, co wywołało niemałe poruszenie w okolicy. Ten fakt tylko dodaje aurze tego miejsca wyjątkowości. Szpital był uznawany za jeden z najlepiej wyposażonych i posiadających wysokiej klasy specjalistów.
Dopiero w latach 90., gdy Armia Radziecka opuściła Polskę, szpital zaczął stopniowo popadać w ruinę. Pomimo opuszczenia obiektu przez radzieckich żołnierzy w 1993 roku, budynek nadal był regularnie patrolowany przez ochronę, a dostęp do jego wnętrz był niemożliwy. Jego stan techniczny z roku na rok się pogarsza, jednak pozostaje magnesem dla eksploratorów oraz miłośników historii. Dziś opowieści o szpitalu łączą się z aurą niepokoju i grozy, a samo miejsce staje się symbolem opuszczonej, mrocznej przeszłości Legnicy.
Ślady ognia.
We wrześniu bieżącego roku doszło do dwóch pożarów na terenie opuszczonego szpitala. Podczas drugiego pożaru ucierpiał dach jednego z budynków, który się zawalił. Opuszczone budynki szpitala kryją w sobie tajemniczą, często przerażającą atmosferę. Po wyjeździe wojsk radzieckich budynek pozostawał zamknięty, ale z biegiem lat zaczął przyciągać osoby zainteresowane eksploracją opuszczonych miejsc oraz entuzjastów zjawisk paranormalnych. Stare, obdrapane ściany, porzucone meble, dokumenty i sprzęty medyczne tworzyły niepokojącą scenerię, przywodzącą na myśl sceny z horrorów. Dziś znajdziemy tam pod stopami tylko gruz. Szpital jest miejscem licznych miejskich legend. Lokalni mieszkańcy oraz odwiedzający twierdzą, że można tam spotkać niewyjaśnione zjawiska. Według relacji wielu eksploratorów w korytarzach budynku słychać czasem niewyjaśnione dźwięki, takie jak stukot kroków, ciche krzyki czy szepty, które zdają się dochodzić z pustych pomieszczeń. Świadkowie twierdzą, że można tam również spotkać cienie przemykające po korytarzach, niewyjaśnione sylwetki, które pojawiają się i znikają bez śladu. To wszystko wzmacnia aurę tajemniczości i strachu, jaka otacza ten opuszczony szpital.
Widzicie, w jakim stanie jest? Same dziury. Na każdym kroku trzeba uważać.
No, coraz gorzej. W strasznym stanie, sami ocencie. I tutaj był kiedyś basen, wyobraźcie sobie. Kuracjusze tutaj przychodzili popływać. Zobaczcie. Wszędzie dziurę. A chcesz zobaczyć sufit? Patrzcie. No, niedługo się zawali. Widzicie ślady ognia, znowu było podpalone. Trzeba bardzo uważać pod nogi. Raz, że gwoździe, dziury. Widzicie tych kuracjuszy w oknach, jak machają do was? Tak kiedyś było.
Grupy badające zjawiska paranormalne odwiedziły szpital, dokumentując swoje doświadczenia i notując przypadki niewyjaśnionych anomalii. Na przykład w prosektorium słychać przerażające krzyki, które nie miały żadnego fizycznego źródła. Podobne zdarzenia odnotowano w innych częściach szpitala.
Jedna z legend sugeruje, że w czasie, gdy szpital zajmowała armia radziecka, dochodziło tam do niewyjaśnionych tragedii i eksperymentów na ludziach. Choć nie ma potwierdzenia w dokumentach, istnieją pogłoski, że w szpitalu przeprowadzano badania medyczne na pacjentach bez ich zgody, co mogło być przyczyną ich śmierci i późniejszych nawiedzeń. Jedną z takich popularnych historii jest opowieść o pacjentach, którzy mieli ginąć w niewyjaśnionych okolicznościach podczas funkcjonowania placówki. Po zamknięciu szpitala ich dusze pozostały tam. Według niektórych mieszkańców duchy ofiar miały pozostać w budynku, przywiązane do miejsca swoich cierpień. Zwiedzający często zgłaszali, że słyszeli dziwne dźwięki, szelesty, a nawet ciche kroki na korytarzach. Niektóre relacje mówią o tym, że można poczuć czyjąś obecność, niekiedy towarzyszy temu uczucie zimna lub nagłego niepokoju. Szczególnie popularna jest legenda o duchu młodej kobiety, która była pacjentką szpitala i odebrała sobie w nim życie. Mówi się, że jej zjawa czasem pojawia się w oknach budynku. Niektórzy eksploratorzy twierdzą, że w jednym z okien na wyższych piętrach można zauważyć postać dziecka, które wygląda, jakby obserwowało otoczenie. Opowieść ta najprawdopodobniej wywodzi się z czasów, gdy szpital obsługiwał rodziny radzieckich żołnierzy. Według lokalnej historii dziecko miało zginąć w nieszczęśliwym wypadku na terenie szpitala. Postać pojawia się głównie po zmroku, a osoby, które ją widziały, opisują, że przypomina chłopca ubranego w dawny strój. Próba sfotografowania tej postaci kończy się zazwyczaj niepowodzeniem. Zdjęcia wychodzą zamazane lub pokazują puste okno. Według niektórych odwiedzających w jednym z korytarzy można zobaczyć postać przypominającą lekarza w białym kitlu. Mówi się, że lekarz był Niemcem, który pracował w szpitalu podczas II wojny światowej. Według niektórych wersji został zamordowany przez pacjentów w trakcie chaosu związanego z końcem wojny, gdy wojska radzieckie zajmowały Dolny Śląsk. Zjawa lekarza stoi na końcu korytarza w jednym z budynków i zdaje się coś notować w niewidocznym notatniku. Gdy ktoś próbuje się zbliżyć, lekarz cień rozpływa się w powietrzu. Jedni uważają, że jest to duch lekarza, który nie zdążył zakończyć swojej pracy, inni twierdzą, że to tylko halucynacje spowodowane przez atmosferę miejsca. Sami widzicie, że budynek popada w ruinę i stał się miejscem aktywności wandali, co tylko potęguje jego złowieszczy wygląd. Jest to jedno z najbardziej nawiedzonych miejsc w Polsce, a nocne wyprawy w celu doświadczenia zjawisk paranormalnych są tu częste.
Jednakże wielu odwiedzających odczuwa tam dziwne, negatywne emocje i złowrogą aurę. Przyznam się Wam, że bardzo cieszy mnie fakt, że nie pojechałam tam sama. W pewnym momencie pojawiło się 6 mężczyzn i chodzili za nami, co potęgowało u mnie czujność i chęć wycofania się z tego terenu. Gdziekolwiek poszliśmy, oni również tam byli i być może to przypadek, aczkolwiek nie zwiedzaliśmy obiektów po kolei, tylko losowo. Jedną z głównych legend związanych z tym miejscem jest historia nawiedzonej kaplicy oraz prosektorium, gdzie pojawia się duch kobiety modlącej się i lamentującej. Według świadków sprawia to, że atmosfera w tych miejscach staje się przytłaczająca. Ponadto w głównym gmachu szpitala osoby badające zjawiska paranormalne zarejestrowały głosy, które zdają się prosić odwiedzających, by opuścili to miejsce. Niektórzy interpretują to jako ostrzeżenie przed nieznanym niebezpieczeństwem, co jedynie podsyca niepokój i wzmacnia legendy o tajemniczych siłach zamieszkujących to miejsce. W szpitalu miały miejsce niewyjaśnione zgony, a niektórzy pacjenci znikali bez śladu. Słuchy o tych wydarzeniach krążą do dziś. Mówi się, że część ciał nigdy nie została odnaleziona, a ich dusze błąkają się po korytarzach, poszukując spokoju. Wiele relacji mówi o dziwnych odgłosach i tajemniczych szeptach. Świadkowie opowiadali, że często odczuwali przytłaczającą atmosferę, uczucie obserwacji oraz wrażenie, że coś lub ktoś przemieszcza się obok nich. O tych zjawiskach opowiadają zarówno poszukiwacze przygód, jak i pracownicy ochrony, którzy zrezygnowali z pracy po doświadczeniach niewyjaśnionych zdarzeń. Jedna z najbardziej znanych legend dotyczy postaci niebieskiej pielęgniarki, która pojawia się na oddziałach, zwłaszcza w nocy. Według tej legendy pielęgniarka była świadkiem brutalnego traktowania pacjentów przez radzieckich lekarzy i sama padła ofiarą przemocy po tym, jak sprzeciwiła się ich metodom. Mówi się, że duch pielęgniarki pojawia się w niebieskim świetle, a jej obecność zwiastuje niebezpieczeństwo dla tych, którzy próbują zakłócić spokój tego miejsca. W szpitalu znajduje się tak zwany pokój cierpienia, w którym według opowieści przetrzymywano najbardziej niebezpiecznych pacjentów. Mówi się, że pomieszczenie to było miejscem przeprowadzania eksperymentów medycznych oraz tortur.
Relacje wspominają, że w pokoju tym odczuwalny jest niewyobrażalny chłód oraz uczucie przytłaczającego smutku i bólu, które emanują z tego miejsca. Nawet ci, którzy deklarują brak wiary w zjawiska nadprzyrodzone, potwierdzają, że pokój ten wywołuje u nich dziwne i niepokojące odczucia. Po opuszczeniu szpitala przez wojska radzieckie miejsce to stało się celem różnych grup okultystycznych, które miały odprawiać rytuały w opuszczonych salach i kaplicy. Znaleziono tam ślady po rytualnych znakach, świecach oraz innych przedmiotach, które świadczą o tajemniczych ceremoniach. Wilk. Istnieje przekonanie, że przeprowadzone rytuały mogły otworzyć portal dla zjawisk paranormalnych. Osoby, które z ciekawości zabierały z budynku różne przedmioty, takie jak fiolki, dokumenty czy sprzęty medyczne, często skarżyły się później na niepokojące wydarzenia w swoim życiu. W kilku przypadkach po wizycie w opuszczonym szpitalu zwiedzający odczuli osłabienie, a później przez kilka dni doświadczali dziwnych dźwięków, takich jak kroki, oraz widzieli cienie. Niektórzy opowiadali o nawiedzających ich snach, w których widzieli pacjentów i personel szpitala. Inni zgłaszali przypadki nieprzyjemnych incydentów, takich jak nieoczekiwane dźwięki, uczucie chłodu czy widzenie dziwnych postaci, co powodowało, że wielu z nich postanowiło zwrócić te przedmioty na miejsce. Jedna z lokalnych opowieści mówi także o tajemniczej piwnicy, do której niegdyś prowadziło jedno z miejsc. Według relacji piwnica miała być częścią kompleksu, gdzie podczas stacjonowania na terenie szpitala wojsk radzieckich przechowywano tam zmarłych pacjentów i żołnierzy. W momencie wycofania się wojsk pomieszczenie zostało zamurowane.
Bardzo ciekawe.
Miejsce dla umarłych.
Choć wiele osób odwiedza ten obiekt, szukając dreszczyku emocji, należy pamiętać, że wchodzenie na teren szpitala jest bardzo ryzykowne. W przeszłości miały miejsce przypadki poważnych wypadków, które spotkały osoby próbujące zwiedzać budynki. Konstrukcja, szczególnie w niektórych miejscach, może się w każdej chwili zawalić, co stanowi realne zagrożenie dla życia i zdrowia. Jest to opuszczone miejsce, jednak mijaliśmy wielu turystów chcących jak my zobaczyć i zwiedzić to miejsce. Niepokoiła nas grupa mężczyzn, o której wcześniej wspomniałam. Prawdopodobnie upatrzyła sobie właśnie nas i z minuty na minutę potęgował się niepokój o własne bezpieczeństwo.
Słuchajcie, jesteśmy na oddziale psychiatrycznym w tej chwili. Dziwni ludzie się pojawili, więc będę musiała za chwilę zmiatać stąd. Ale póki co jeszcze napisy.
Powiem wam tak, że jest tutaj tyle ludzi, jak na jednym zamku. Tylko biletów nie sprzedają. Tak to wygląda. Ale trzeba uważać, bo różni ludzie się tu kręcą.
Bardzo Wam dziękuję za to, że tą podróż po opuszczonym szpitalu przebyliście ze mną do samego końca. Na pewno zapamiętaliście słowo klucz do Discorda, więc wystarczy, że wyślecie mi je na maila i czekam tam na Was. A tymczasem ściskam Was mocno i do następnego.